Skoki narciarskie były jego wielka pasją, niestety, światowe media obiegły tragiczne informacje. Nie żyje amerykański trener Corby Fisher, poszukiwania mężczyzny trwały niemal trzy tygodnie. Wszyscy mieli nadzieję na szczęśliwy finał, niestety amerykańska policja przekazała wiadomości o odnalezieniu ciała czterdziestoczterolatka. Skoki narciarskie, nie żyje amerykański trener. Policja przekazała tragiczne informacje, funkcjonariusze odnaleźli ciało czterdziestoczteroletniego Corby'ego Fishera, który zaginął kilka tygodni temu. Kibice oraz zawodnicy z całego świata są w ogromnym szoku. Wszyscy mieli nadzieję na szczęśliwy finał poszukiwań. Skoki narciarskie, nie żyje Corby Fisher, amerykański trener. Mężczyzna zaginął kilka tygodni temu. Amerykańskie media poinformowały o tragicznym finale poszukiwań czterdziestoczteroletniego Corby'ego Fishera, który zaginął niemal trzy tygodnie temu. Mężczyzna w latach dwa tysiące czwartym do dwa tysiące szóstego był trenerem reprezentacji Stanów Zjednoczonych w skokach narciarskich. Ostatni raz Fisher widziany był pomiędzy trzydziestym pierwszym marca a pierwszym kwietnia na terenie kempingu w Brown's Park znajdującego się w pobliżu granic stanów Utah, Wyoming i Colorado. Rodzina zgłosiła zaginięcie, po tym jak kontakt z mężczyzną się urwał. Poszukiwania zostały czasowo wstrzymane przez służby, a do akcji poszukiwawczej wkroczyli ochotnicy. Policja z hrabstwa Daggett podjęła taką decyzję, ponieważ funkcjonariusze byli potrzebni przy opanowywaniu sytuacji związanej z dynamicznie rozwijającą się na terenie U S A pandemią koronawirusa. Świat skoków narciarskich w żałobie. Poszukiwania Corby'ego Fishera skończyły się tragicznie, potwierdzono tożsamość odnalezionych zwłok. W końcu nastąpił przełom w poszukiwaniach i w poniedziałek dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku odnaleziono szczątki Corby'ego Fishera.
Ciało byłego trenera reprezentacji Stanów Zjednoczonych w skokach narciarskich znajdowało się około dwa przecinek pięć kilometra od miejsca, w którym widziano mężczyznę po raz ostatni. dwa. W identyfikacji zwłok pomógł między innymi portfel mężczyzny, który znaleziono przy ciele. Biuro szeryfa z Daggett potwierdziło oficjalnie, że znaleziono ciało należy do Corby'ego Fishera. Na razie jednak nie podano żadnych szczegółów dotyczących możliwej przyczyny zgonu czterdziestoczterolatka. Sportowe fakty.